Dam, dam, dam. Cześć, z tej strony Nitek, jak zwykle. Gramy dzisiaj w Ring Runner. Ring Runner, cóż to jest takiego, się zastanawiacie, no przecież ja o tym nigdy nie słyszałem, a jednak oglądam. Ring Runner to gra action R P G umiejscowiona w kosmosie. Jest to typowy indyczek robiony przez dwóch braci przez okres pięciu lat i muszę przyznać, że wyszło im to nieźle. A skąd to się wzięło u mnie? Zapytacie się, no bo przecież jeżeli to taki rarytas, o którym nikt nie pisze, bo tak jest, ale no nie przypominam sobie, żeby ktoś o tym pisał. Otóż, jak powszechnie wiadomo, Gmail posiada funkcję czata i na tym czacie też mój kolega Ice, który tam sobie siedzi, a czasami wysyła mi jakieś linki. W tych linkach albo są babeczki, albo durne rzeczy, albo gry, którymi chce mnie zarazić. Tak też było w przypadku Ring Runnera. Puścił mi tam linka, mówi popatrz, popatrz. No ja popatrzyłem, no kupić musiałem, bo wydało mi się to godne moich pieniędzy i no nie myliłem się. On też się nie mylił, on bardzo rzadko się myli, chociaż czasami sprzedaje jakieś kupy, no ale jednak w tym przypadku miał rację. A czym ta gra się wyróżnia? No jak widzicie, latamy sobie stateczkiem, jest dość przefafnie, wygląda to ładnie. No, no jak no na latanie w kosmosie może wyglądać? No, to wygląda ładnie, no. <laughs> Co mam powiedzieć? Nie urwie wam kapci z głów, komputer wam też nie umrze od ilości poligonów, które musi przeliczyć, ale wygląda to fajnie. O co w tym wszystkim chodzi? W Ring Runnerze jest, sterujemy postacią You. You, czyli ty, bo to tak z angielska on nie ma imienia, ale ma na imię You. Może gdzieś to imię się przestawia, ja zostałem przy You, więc gramy You, który budził, obudził się pewnego dnia, tudzież nocy, tudzież jakiegoś innego pff, określnika czasowego, <laughs> a ewentualnie, a, to nie wiem czego, no bo w kosmosie to ciężko powiedzieć, czy to dzień, czy, czy noc, czy, czy tam południe, czy tam ranek. No generalnie obudził się i odkrył ku swojemu zdziwieniu, że boli go głowa, boli go głowa, ponieważ do, wsadzili mu tam w mózg Nero. Nie wiem, czy to jest chip, czy to jest jakaś żywa tkanka była przeszczepiona, nie zostało to wytłumaczone. Natomiast no, Nero wygląda mi z mojej perspektywy jakby na jakąś drugą świadomość. Trochę przypomina dzięki temu ten You. Oj, coś się stało. Zagrzałem się. Wow, nie wiedziałem, że taki feature tutaj jest. Okej, okay, zaraz do tego wrócimy. Natomiast no You obudził się, w głowie mu ten Nero zaczął gadać, zaczął pomagać mu uciekać z tego statku, ten statek wybuchł, ło, co tam się działy rzeczy niestworzone, zniszczyliśmy śmieciarkę, przejęliśmy inną śmieciarkę, lataliśmy w ogóle jakimś statkiem, który zbierał śmieci. No generalnie dużo się działo, spędziliśmy dość dużo czasu, spędziłem na arenie, tam jest arena, no i na tej arenie trochę jednak się czasu spędza ze względu na to, że gra jest piekielnie trudna. A to, co widzicie tutaj, no nie wygląda na to, żeby tą trudnością grzeszyło. A natomiast zaręczam was, jest to gra trudna, to po prostu ja zmniejszyłem ten poziom trudności, żeby nagrać wam coś więcej niż moje umieranie, no bo trochę wstyd, no jakbym tutaj cały czas było umieranie, więc no gram tutaj na jakimś łatwiejszym poziomie trudności.
No i z tej śmieciarki trafiliśmy potem na arenę, bo tam król śmieci przyszedł i coś tam zagadał. Niestety ja sobie to skróciłem, więc nie bardzo wiem, co tam gadał. A generalnie trafiliśmy na arenę, w której ginąłem przez jakieś dwie godziny, a, więc stwierdziłem, nagram filmik, jak będę filmik nagrywał, to sobie zmniejszę poziom trudności, <laughs> więc od razu tą arenę przejdę. A, no i jesteśmy właśnie <laughs> level za tą areną. Tam w arenie chyba z dziesięć leveli było i dziesięć misji, a, więc, <laughs> więc trochę roboty tam było. Skończyliśmy po tej arenie z jakąś obrożą wokół naszej szyi, która no, nałożył nam ten król śmieciowy i każe nam teraz pewnie robić jakieś dziwne zadania, no jeszcze do tego nie doszło, na razie sobie tutaj dryfuję między e, pff, chyba przyczepami i jakimiś samochodami, autobusami, vanami. No i oczywiście się dużo strzelamy. Grę cechuje to, że no nie jest to taki typowy arcade ze względu na obecność jakiejś fizyki, a te statki dryfują w kosmosie, no nie jest tak, że tutaj naciśnięcie przycisk albo no puścicie z gazu, to te statki dalej będą latały. A, chwileczkę, bo znowu się nagrzewam. Jak widać, jest to potrzebne ze względu na to, że statek, którym przyszło mi teraz lata, <laughs> ma teraz wskaźnik ciepła, w lewym dolnym rogu go widzicie. No i jak używam tutaj przyspieszenia, no to statek się nagrzewa. No to jest to ciekawe, nie było tego wcześniej, no bardziej tylko ten wskaźnik ciepła podwyższał się, jak ktoś przypiekał mi kończyny miotaczem ognia. Teraz tego nie robi, a widzę, że wskaźnik leci w górę. Oprócz tego pilnujemy też oczywiście osłon, no i jeżeli osłon, no to też kadłuba, czy też w ogóle pancerza, żeby nikt nam kuku w nim nie zrobił, bo wtedy lądujemy do piachu. Nie ma jak tutaj... Nie jest ta śmierć taka straszna, jak to zazwyczaj bywa w ostatnich grach, które grywałem, nie ma tu permdefu, tylko że no całą misję zaczynamy zazwyczaj od początku. Nie ma checkpointów, la la la, więc jest cholernie trudno. Więc na easy, jak skoro nie giniemy na tym easy, no to no, nagrywa się to lepiej, no bo, <laughs> bo nie giniemy i ma to jakąś ciągłość. No, na hardzie byście mieli ciągłość e, wczytywania misji od początku. <laughs> E, co oprócz tego w tej grze drzemie? W tej grze drzemie wiele trybów gry. Oprócz tej kampanii, którą ja gram, szacowany czas przejścia tej kampanii to jest dwadzieścia godzin. Całkiem sporo. Trzeba przyznać, że całkiem sporo. I powiedzmy sobie to szczerze, to jest tak naprawdę w dzisiejszych czasach bardzo dużo czasu, <laughs> który trzeba poświęcić na jedną grę. Fabularnie jest rozwiązane to fajnie, jest dużo tekstu, ten Nero, to co mamy w głowie, tam siedzi, gada do nas, oprócz tego statki również nawiązują z nami komunikację, no ale jest to wszystko czytane, więc tekstu naczytacie się, no zresztą to jest na podstawie jakiegoś opowiadania, nie pamiętam teraz którego, a nie będę pauzował wideo, więc jeżeli jesteście zainteresowani, na podstawie jakiegoś to opowiadania jest ta gra stworzona, sprawdźcie sobie na stronie producenta. Wybaczcie, że no nie nauczyłem się tego, natomiast no, po prostu doprowadzała mnie do szału ta arena i już po prostu nie miałem siły a, i miejsca w głowie na to, żeby to zapamiętać. A, robimy się tutaj czerwoni, więc jest niebezpiecznie.
Okej. Wypadają power-upy. Wróćmy do tych trybów. Wiem, że tam jest tryb jakiejś hordy, tryb zombie, jest możliwość obrony bazy, jest możliwość atakowania bazy, drugiej bazy. Jest multiplayer. O, to jest ważna rzecz. Jest multiplayer, możecie grać lokalnie we dwójkę, możecie grać po sieci. Minusem tych wszystkich trybów jest to, że one są dostępne dopiero po jakimś czasie gry w kampanii w singlu. Nie wiem, dlaczego tak postanowiono, natomiast no, te tryby nie mam jeszcze ich odblokowanych i tak na dobrą sprawę mogę zagrać a, tylko tą kampanię. No, nawet nie płaczę, bo kampania gra się fajnie. Uuu. Natomiast no, dziwna decyzja, no i dość archaiczne rozwiązanie. A, tryb hordy, tryb bazy jeszcze było, co tam było, jest koop, jest versus, możecie się tu z innymi graczami, możecie sobie razem pomagać. A, pomaganie widziałem z botem, właśnie miałem takie misje, gdzie to wyglądało właśnie jak koop, więc całkiem fajna zabawa, tylko no dość chaotyczna, bo statków atakowało nas masa, tam dochodziły lasery, w ogóle dochodziły jakieś kolce, a ich było tak trochę hardkorowo. A, co ponadto? sześćdziesiąt pięć statków. Brzmi nieźle, nie? sześćdziesiąt pięć statków, które możecie dowolnie kustomizować i modyfikować. To brzmi już w ogóle zajebiście. A, tak, nie przesłyszeliście się, tych statków jest sześćdziesiąt pięć, do nich wkładacie unikalne skille. O Jezus Maria, zaraz się przegrzeje. O, uff, to było blisko. Jak widzicie, już tutaj zrobiło się skomplikowanie, ale no na easy, no to jak widać nie ma co się tutaj wypychać przed szereg. sześćdziesiąt pięć statków, modyfikacje. Modyfikacji trzysta. Ha! Kopara na ziemi, nie? trzysta modyfikacji. Wow, w ogóle kosmos. A oprócz tego levele, które randomowo się generują, tylko no nie wiem w którym trybie, bo podejrzewam, że być może nie jest to w kampanii, ale też e, z tego co zorientowałem się, jest to wielce prawdopodobne. Ze względu na to, że gdzieś jakiś filmik oglądałem o tej grze, pokazywano kosmos i mówiono tam, że szukamy jakiegoś króla czy kogoś tam, no kogoś szukamy generalnie i po tym kosmosie w jakichś miejscówkach sobie latamy i te miejscówki są e, randomowo generowane. O, e, poprzez no to tło, które widać z tyłu, a na poszczególnych układzie tych śmieci latających i w ogóle labiryntów kończywszy nieźle. Misje też są podobno bardzo zróżnicowane, to mogę potwierdzić. Miałem kilka tych misji, wszystkie różniły się zasadniczo od siebie, a, a to tutaj sobie na arenie walczyłem, a to tutaj uciekałem przed kimś, tutaj się z kimś strzelałem w kosmosie, a tutaj zbierałem te śmieci, to gdzieś tam trzeba było je transportować, a tutaj broniłem się, byłem wieżyczką na statku, a ten Nero w moim mózgu po obżarciu się masłem orzechowym napierał tam tym statkiem w przestrzeni kosmicznej. I kurde, no tak fajnie, tempo jest spore. No, te misje kopią zadek, dynamicznie, no powala. Jest trudno, ten model latania no jest dość niespotykany, nie, nie przypominam sobie ostatnio taką grę, gdzie tam jakiś shooter kosmiczny, no to chyba Stardusta w H D.
na P S trzy i Stardusta tegoż samego, chyba już nie H D na P S P. No to tam był taki czysty arcade, no tutaj tak nie jest. Nie pokażę wam tej kustomizacji, ponieważ sam <laughs> jeszcze jej nie odblokowałem, mimo tego, że gdzieś to już jest tak z pięć czy sześć godzin w głąb kampanii, nie ma jeszcze tych rzeczy, więc ja jestem zszokowany, jak ta kampania ma trwać dwadzieścia godzin, jak jeszcze no takich rzeczy, <laughs> takich patentów nie można wykonywać. Natomiast, jak widzicie, no misja ta jest jakaś taka, no nie wiem, spokojna, możecie sobie polatać tym nowym stateczkiem, bo to jest nowy statek, ło, tutaj turbo, podziwiać fajerwerki graficzne, natomiast no teren jest dość duży. Aha, no widzę, bo ja tutaj właśnie bronię, a mam tutaj zniszczyć te na elektrycznych smyczach te jakieś latające wieżyczki i bronić domów właśnie tych przyczep, przyczep i vanów, które są zaznaczone na mapie. Mapę widzicie z lewej strony, a oprócz tego ten okrąg, który jest dookoła statku, możliwe, że się zastanawialiście nad tym. A to jest taka mini mapa, taka poglądowa bardziej. Zielona kropka, no to jest ten waypoint, tam gdzie mamy się udać. A tam też są plusiki pozaznaczane, te plusy oznaczają właśnie to, że na przykład zadajemy większy damage. A to dzieje się poprzez zbieranie power-upów, które wypadają z poległych wrogów. Dobra, coś tutaj lata, zniszczmy to zatem, coś do mnie strzela, nie chcę się wracać. Wracając do tej kustomizacji, sześćdziesiąt pięć statków, trzysta unikalnych tych <laughs> zdolności. Wiedzcie też to, że w tym trybie roguelike'owy, który jest jeszcze bardziej randomowy, no tylko tak jak mówiłem, <laughs> nie sprawdziłem go, a, ale dobrze, bo chyba bym w nim przepadł, podejrzewam, a tak to przynajmniej tą kampanię sobie skończę i możliwe, że o to też chodziło autorom. W tym trybie roguelike'owym, ale też chyba w kampanii, cokolwiek nie wsadzicie w statek, to samo może zrobić też to samo może zrobić też sztuczna inteligencja, więc cokolwiek będziecie widzieli w statku przeciwnika, taki sam statek możecie wy sobie skonstruować. Bardzo fajna rzecz. No tylko szkoda, że jeszcze jest niedostępna, więc więcej o niej powiedzieć nie mogę. No ta misja taka lightowa, chill oucik, wręcz tutaj by szyszę by się przydało zapalić, puścić dymek i tak się lata na lighcie. No dobrze, bo po tym co się działo na tej arenie już w etapie końcowym to po prostu mózg mi stawał w poprzek, a tutaj tak relaksacyjnie, a więc pomyśleli też o komforcie psychicznym twórcy, za co się też chwali. O, popieścił mnie prąd. Nie pilnuję tego ciepła, więc mamy troszkę czerwoną wizję, wybaczcie za to, nie przecierajcie monitorów, jest wszystko w porządku. To nie wasz ketchup z bułki, to tylko przegrzane silniki. No jednakże za pomocą tego dryfowania, ja nie wiem jak to się fachowo nazywa, wybaczcie, na fizyce spałem, ale dryfujemy sobie gibko, możemy tylko muskać, muskać możecie tylko trigger, bo no, jak gracie na padzie, trigger muskamy i stateczek sobie mknie.
Uuu, tu też doszliśmy do bezkresu kosmosu, ale widzę, że też chyba o to chodziło. Wylecieliśmy Messenger Complete. Przeszliśmy misję. Widzicie, rozpiska trzynaście minut. Wow, trzynaście minut już tutaj ze sobą siedzimy. Fajnie, pokażę wam jeszcze jakąś drugą misję, może coś ciekawego będzie. Wow. Pita. Ha, atakuje nas bułka z y, warzywami? Nie, on to bułka pita z czym była? Z sałatą, kapustą. Wow. A muzyczka dynamicznie się zmienia. <laughs> E, teksty śmieszne są. Śmieszne nawet nie dla jakichś znawców science fiction, czyli nie dla mnie. E, no są zabawne, e, więc można fajnie sobie humor poprawić. Wow, na easy. O, gra cieni, bardzo fajnie, jak widzicie, zrealizowane są te wszystkie poświaty. Mnie to tam kręci. Was może niekoniecznie, mnie tam kręci taki feature. Uuu, w Dead Island, Raptide. <laughs> Jak się czepiam tego jak, jak koło wozu. <laughs> Ale w Dead Island Riptide tam było słońce, które zapodawało z góry, a promienie zapodawały z lewej strony ekranu, co było dość kretyńskie. No tutaj tego uniknięto. Cienie są fachowe, wygląda to świetnie. Naprawdę wygląda to fajnie. Ciśniemy dalej. Dobra, mamy do waypointa dolecieć. Możliwe, że będzie jakiś boss. A te stateczki takie proste, no ale tak jak mówię, to jest tryb easy, więc nie umieramy w trybie easy. No, pff, właściwie miarowo oddychamy, jest spokój, nie zaciskamy zębów, nie rzucamy kurwami. E, inaczej jest na hardzie, naprawdę jest inaczej. Myślę, że już bym dziesięć razy umarł, kręcąc ten filmik. E, nie o to chodziło w tym filmiku, zatem więc wybaczcie to, że gram na easy. Możecie nazwać mnie leszczem, spróbujcie zagrać na hardzie, będziecie wiedzieli, że nie do końca mieliście rację. E, poczekajmy zatem teraz chwilę, niech ten stateczek się ochłodzi. Jakieś stacje kosmiczne. Wow, tutaj niebieskie widzicie mina, nie wlatujcie w miny, miny są niedobre i nie służą naszemu zdrowiu. To są kulki śmieci, kulki śmieci zbieraliśmy, no tutaj teraz ta misja na tym nie polega. Zresztą ktoś buchnął naszą kośmi-, kosmiczną śmieciorkę. O, coś tam lata, A jeden Churchill, latałem nim, strasznie kiepski statek, więc mamy duże szanse na przeżycie. A jak widzicie, tak samo jak rozpisany jest na naszym hadzie, Nero hadzie, w rogach ekranu akurat. Wow, wow, wow. Tak samo mają przeciwnicy wokół siebie te prostokąty, te paski właściwie, nie prostokąty. No to są te same paski odpowiadające dokładnie tym samym rzeczom, które są u nas. W lewym górnym rogu jest energia, poniżej jest ciepło, więc te statki przeciwnika też się nagrzewają. Mają też osłony, no i oczywiście mają też pancerz, przez który trzeba się przedrzeć.
To taki hint, pro tip, którego zresztą gra ta uczy, więc jeżeli ktoś z nią rozpocznie swoją przygodę, wszystko zostanie mu ładnie przedstawione. No wiadomo, no, kampania singlowa no to zazwyczaj jest wypasiony tryb tutorial, właściwie całe single w obecnych czasach takie są. No, tylko że no jedne są trudniejsze, a jedne no to są takie samograje. Tu samograja nie ma nic. Sama to gra se muzyczka w tle. Ui, wybuchy fajne. Fajne wybuchy. No generalnie, tak jak mówiłem wcześniej, grafika cieszy oczy. Moje na przykład, no cieszą się bardzo. Nie odwracam wzroku i chcę pochłaniać tą grafikę i ciekawy jestem dalszych etapów. O, chyba się przegrzałem. To nie na żarty. Dodatkowo jeszcze mnie gonią statki z kamuflażem. O, to było ładne. Ten Churchill to taki widzę dopasiony, ja miałem jakieś tylko zwykłe karabiny. Tak jak mówiłem wcześniej, no różnorodność statków zapobiega temu, no nie będziecie w stanie przebiec, przebiec, <laughs> przewidzieć tego, w co ten przeciwnik będzie napakowany. Bardzo fajnie. Bardzo fajny patent. Śmieci. Śmieci nie zbieramy, ale chociaż w śmieciach była kasa wtedy, może tutaj też będzie jakiś upgrade. No sprawdźmy. Rakiety z tego co wiem się kończą, mi się jeszcze nie skończyły, natomiast no, pod, patrząc na te wskaźniki z lewej strony, tam jest taki pasek przy każdym z przycisków, które używam, czyli A, B, X i Y. Podejrzewam, że jest to ilość broni, jaka jeszcze została nam na pokładzie. Czasami te power-upy, które no nie tylko dźwigają nam i naprawiają statek, te, które wypadają z wrogów, oczywiście te power-upy, zawierają sobie też power-up Resupply. Uff, powiedziałem z angielska, Resupply. I Resupply powoduje nam to, że dostajemy rakiety z powrotem. No taki swoisty recykling, więc zamiast resupply mogło być recycling. No, ale to trzeba też się nastrzelać, zaraz sprawdzimy, co tutaj mamy. O, wilku mowa, nie, to był damage plus, więc koło naszego statku pojawił się plus. Tak jak mówiłem, no jest to taki mini H U D, żebyście wiedzieli o tym, że na przykład macie dopakowane i tu guny i zadajecie większy damage. Widzę, że gra nas ciąga z miejscówki na miejscówkę. Jakoś ciekawy się nie daje, wyboru jakiegoś większego w naszej drodze też nie ma. O fuck, znowu jest... O Jesus. Okej, widzicie tutaj King Krugler, to jest ten koleś, który wepchał nas na arenę. To co widzicie z tyłu, to też jest ta właśnie arena. Czekajcie, dialogi, muszę się skupić na dialogach. No. Widzę, że tu jakieś zakłady mamy robić teraz. Hm.
Dobra, nie wiem, ktoś ma dłuższą nazwę, więc podejrzewam, że wygra, może ma dłuższy pasek energii. Statki się naparzają, nie mam na to wpływu teraz, ale statek wypasiony w ogóle, co on tutaj robi? Też możecie mieć taki statek, pamiętajcie. Pi, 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 pi. Okej, plus dwa do oceny za samą pi, pi, pi. Nie, to już ma dziesięć na dziesięć właściwie za pi, pi, pi. Nie jest to rasowe piu, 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 tutaj słyszę niższe tony. O, wygrałem? Nie pamiętam, komu kibicowałem. Wygrałem? Powiedzcie, że wygrałem. Wygrałem. Wygrałem, nie. Uuu, dostałem nowy ekwipunek, dostałem pieniądze! Uff. Okej, tutaj w ogóle wojna o śmieci, to tak właściwie na gra na czasie zajebiście, no bo przecież ustawa śmieciowa, tutaj też widzę, o śmieci się tłuką. No, może jeszcze zaraz będziemy tutaj ukraść kontenery konkurencji, przewozić je do siebie i będziemy w ogóle wynosić śmieci znowu. Wow, jaka piękna mgławica chyba. No ale widzicie, że... Widzicie, że no różnorodność jest fajna, ładnie to wygląda, naprawdę jestem zachwycony. O, coś tutaj zrobiłem, zahamowałem, myślałem, że jakiś kamuflaż rzuciłem. To ten statek, który się przegrzewa. A nie, widzicie, mam teraz statek, który się nie przegrzewa, więc mogę naparzać. O, coś mnie goni. Mhm. Przepraszam, że nie mówię, czytam literki. <laughs> Okej. Widzę, że dyplomacji tutaj zero. No trudno. Sprawdźmy, co my tu mamy. O, teleport! Wow! Teleport i lasery, wreszcie! Yeah! Dziwki Cox, Firefox i lasery. Dobra. Poszedł. Okej. Muzycznie też cieszy uszy, muszę to przyznać. Nie lubię jakiejś takiej elektromuzyczki, tak naprawdę, wiadomo. Natomiast cieszy to uszy to, co słychać. Pasuje to do settingu, w którym tą grę wepchnęli. Dobra, strzelamy się znowu. No jak widzicie, no pięknie, tutaj jedna plansza jednym statkiem, druga plansza innym statkiem, trzecia plansza innym statkiem. No zastanawiam się, kiedy odblokuję te pozostałe tryby. Pewnie nie nastąpi to teraz, więc no, obiecuję wam, że jak tylko do nich się dotaszczę, pyknę wam jakieś wideo poglądowe z poszczególnych trybów, żebyście mieli też obraz, co dostajecie w pełnym pakiecie tą grą, z tą grą. A wiedzcie, że możecie ją kupić teraz taniej, bo tam jakieś promocje na to, że ją właśnie wydali, a zaraz cena wzrasta o trzydzieści trzy procent, więc jeżeli ktoś jest chętny, myślę, że to jest dobra okazja i dobry czas, by tą grę zakupić. Uuu, walczymy, walczymy. Teleport, ha! Tu już w ogóle widzę, że oko mi zbieleje podczas tych walk kosmicznych. Natomiast no, pff, strasznie prosto jest tym easy. Oj.
I to tyle. Na chwilę obecną nie mam nic więcej do przekazania ze względu na to, że kustomizacji no, nadal nie mam odkrytej. Nie mam odkrytych innych trybów, nie mam odkrytego trybu multi. Natomiast no wiecie już mniej więcej, z czym tą grę się je. Macie też pogląd na te walki kosmiczne, które no, są dość niespotykane, bo są fajnie zrealizowane. E, widzicie fajne mgławice, fajne tła, otoczenie w pytkę, zróżnicowanie statków no, powala, za każdym razem coś innego. Uuu, nie jest łatwo, mimo tego, że tak to wygląda. I myślę, że to tyle. <laughs> Tak jak już powiedziałem zresztą, że się dalej przegrzewamy. Beznadziejny statek, wolałem chyba jednak te, które nie przegrzewają się, a trochę inaczej się nimi gra, bo tak naprawdę te bronie, które sobie włożycie do statku, różnico, zróżnicowywują. <laughs> To jest taki dobry test na trzeźwość, powiedzieć dziesięć razy zróżnicowywują szybko i wiadomo, czy ktoś jest trzeźwy, czy też nie. Nie będziemy sprawdzać, czy ja jestem. Natomiast wiedzcie o tym, że faktycznie wkładając tutaj inne bronie do tych statków, yy, zginąłem, różnica jest w rozgrywce bardzo duża. Włączmy tego normala na koniec. <laughs> Zobaczycie, że tyle nie ulecę. Więc drastycznie się to wszystko zmienia. I nie jest łatwo, ale chyba o to chodzi. Chyba jak chcecie już ulokować te czterdzieści złotych, czy tam pięćdziesiąt, to macie... No, właściwie to nawet jeżeli tyle, to nie spodziewacie się i nawet no, nie będziecie w stanie ogarnąć tego, wow, ile ta gra wam jest w stanie zaoferować. A tak jak mówiłem, jest tutaj kontentu od groma i wyzwania również. Dobra, przeżyłem pierwszego, wow, zablokowałem się w tym polu siłowym. To byłoby tyle. Mówił do was pilot, czy też Sarz, Sarz, to herbata taka jest, Sarz Nitek, to był Ring Runner. I tak jak mówiłem, do zobaczenia przy okazji filmiku, gdzie już będzie dostępna ta kustomizacja z mojej strony, czy z mojej strony, w mojej rozgrywce, żebym mógł też wam coś więcej pokazać, też inne tryby. Być może ktoś będzie chciał nagrać jakiś filmik z multi, zapraszam serdecznie, kiedyś się możemy ustawić, bardzo mi to pomoże. A tymczasem kończę, być może uda mi się przeżyć nawet tutaj jeszcze jakąś minutkę, zostawię to jednak dla siebie. To byłoby na tyle. Adios, ahoj, żegnam was, cześć!